Siema, na dzisiejszy zdraping zakupiłem 3 zdrapki. Brylanty, szybki milion i mega pensja. Zapraszam wszystkich do oglądania. Zacznijmy od zdrapki mega pensja. Wygrywające liczby: 34, 29, 15, 44 i 17. A moje liczby to 36, 16, blisko, 9, 46, mega pensja, 19, o, myślałem, że mam, nie ma, 32, 1, 5, 17, mamy 10 zł, 35, 43, 39, 8, 44, drugie 10 zł, fajnie. 4, 49, 47, 26 i 23. Także dwie dyszki, całkiem spoko. Teraz zagrajmy w szybki milion. Gra pierwsza. 34. A moje liczby to 44, 7, 48, 9 i 35 obok. Gra druga. 26, a moje liczby to 42, 28, 23, 24 i 4. Gra numer 3. 15. Twoje liczby to tak: 22, 16 obok, 41, 12, i 8. Gra numer 4. Wygrywająca liczba to 11, a moje liczby to 49, 13, niedaleko, 3, 2, 43. Gra numer 3. Gra numer 5, przepraszam. Mamy tak, 45, twoje liczby to 36, 47, niedaleko, 17, 38 i ostatnia szansa, 29. Zdrapka niestety pusta. Czas na zdrapkę brylanty. Gra pierwsza. Mamy tak, tron, safe. Dalej. Zegarek, worek, kolczyk, garnek, garnek, kolczyk. No, na odwrót. I tak, podkowa, portfel, bransoletka, portfel. Gra siódma, tron, worek. Gra ósma, pierścionek, worek. Gra numer 9, kufer, naszyjnik. Pierścionek, trofeum, czekolada, naszyjnik. Podkowa, podkowa, safe. Dzwonek, czekolada. Tu nie ma nic. Gra numer 14. Perfumy, perfumy, kapelusz, lustro, moneta, portfel, korona, zegarek, okulary, gra 18. Perfumy, klucz. Kolejna gra, czekolada, prezent. Dalej. Róża, złoto, kufer, kapelusz, brylant, tron, kolczyk, kufer, Pierścionek. Prezent. Róża. Róża. Okulary. Szkoda. Szminka. Kapelusz. Sejf. Świnka. Korona. Torba. I przedostatnie. Mamy tak, dzwonek, zegarek, szminka, lustro. Zobaczmy, czy coś w bonusie jest. 30 zł. No. Troszeczkę mi ulżyło, bo już myślałem, że nic nie będzie. Gdzie tu te kody są? O, tak. No. Także dzisiejsza moja wygrana to 50 zł. Wydałem 60, 10 w plecy, ale nie jest źle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć.